Przygotujemy sobie tatar z łososia. W pudełeczku mamy tutaj pokrojonego już łososia, on jest doprawiony. Przekładamy do miski i po kolei dodajemy wszystkie składniki. Tutaj mamy mango. W zależności jak bardzo lubicie słodki smak, można dodać część lub całość. Ja dodaję tylko część. Dalej mamy chili, pastę z chili. Możemy pominąć ten etap. Możecie dawkować wedle własnego upodobania. Posiekana kolendra. I tutaj mamy posiekane awokado. Olej z kafiru dla odświeżenia całości i tego cytrusowego aromatu. Sos ponzu, żeby wzmocnić ten rybny smak, żeby całość połączyć, była bardzo kremowa. Świeża marakuja. I łączymy te wszystkie składniki. Przekładamy na talerz. W osobnym pudełeczku mamy dekorację. Na górę nakładamy majonez wasabi. Posypujemy furikake oraz dekorujemy kolendrą i jadalnymi kwiatami.